Cześć moi drodzy, tutaj Selena. Chciałam wam w tym filmie powiedzieć konkretnie dwie rzeczy. Po pierwsze, szykuje się Q and A, bo Q and A już dosyć dawno nie było, a raz na jakiś czas, raz na parę miesięcy robię. Więc jeśli chcecie mnie o coś zapytać, to oczywiście zostawiajcie w komentarzach pod tym filmem, koniecznie z kwadratowym nawiasem Q and A. Może jest coś takiego, co byście chcieli mnie zapytać, nie wiem, na temat YouTube'a, na temat mojej pracy na YouTubie, na temat mojej pracy psychologa, jakieś może coś osobistego lub coś związane, no mówię, nie wiem, cokolwiek, albo nurtuje was jakieś pytanie odnośnie tego, co robię, albo nawet już bądźmy tacy, że już nawet mojej osoby, nie muszę tutaj mówić konkretnie o tym, co robię, ale mogę też powiedzieć o sobie, jeśli was coś nurtuje. Ogólnie tego, co robię, rzeczy, które posiadam. A nawet możecie zapytać, powiedzmy, o coś takiego, co dotyczy bezpośrednio was, tylko opiszecie na przykład taką sytuację i co ja bym zrobiła na przykład w tej sytuacji. Tak tylko podpowiadam, gdyby ktoś po prostu chciał, a nie wiedział co. Jeśli słyszycie cały czas w tle te szmery, to sorry, ale mam małe kocie dziecko w domu. I to oczywiście nie jest pora spania, tylko pora rozrabiania. Ci, co mieli już z czymś takim do czynienia, wiedzą, że małe kociaki to po prostu wulkan energii. O, pokaż się, orzeszku. Miau, no pokaż się, maleństwo moje. Ty, ja wiem, ty chcesz rozrabiać, ty nie chcesz na rączki. Ty chcesz rozrabiać. No to leć. Dlatego jeśli jest coś, co was nurtuje, chcielibyście, yy, się mnie o to zapytać, to to jest idealny moment i możecie dawać pytania w komentarzu. Im trudniejsze, im ciekawsze, tym lepsze. Druga sprawa. Będę na MiNiuConie i chciałam was z tego względu serdecznie zaprosić, jak zresztą na każdą imprezę organizowaną przez nas, przez Newcon. Ja będę tam miała atrakcje, może coś tam też YouTube'owe, na pewno jedną będę, może jakąś jeszcze zgłoszę, zobaczymy. Na pewno będę miała atrakcje horrorowe, czyli opowiem o horrorach azjatyckich. Tak w ogóle szykuję, y, się do tego, żeby otworzyć serię na YouTubie o horrorach azjatyckich, recenzję o tym, co o nich myślę. Y, od dawna już, y, myślę na, na ten temat, na, tej, na temat tej serii, więc mam nadzieję, że wreszcie ją zrealizuję, bo ta, y, ten pomysł kiełkuje już od bardzo dłuższego czasu. No i będę prowadzić właśnie o horrorach azjatyckich, e, prelekcje, także będzie konkurs, z-, żeby zgadnąć, jaki to horror. Oczywiście to, tu już w tym wypadku konkursu to już nie azjatyckie, tylko wszystkie takie najpopularniejsze i mniej popularne. W nocy też będę, y, prowadziła atrakcje właśnie związane z horrorem azjatyckim. Więc serdecznie Was zapraszam na moje prelekcje, ale w ogóle na cały konwencik, bo on naprawdę będzie fajny. Nie jest on tak duży jak dotychczasowe Newcony, więc przygotujcie się i dobrze by było sobie zarezerwować bilet już z góry. Bo na stronie Popkultury, oczywiście link znajdziecie w opisie tego filmu, możecie sobie zarezerwować bilet, niekoniecznie za-, y, kupić go od razu na miejscu przez internet. Oczywiście możecie to zrobić, ale nie musicie.
Zachęcam Was do tego, że jeśli wolicie płacić na miejscu w momencie, kiedy przyjedziecie na konwent, to zachęcam Was, żebyście chociaż zarezerwowali sobie bilet, ponieważ ten miniucon, jak sama nazwa wskazuje, jest takim małym newconem i miejsc jest po prostu w takiej ograniczonej wersji. I żebyście byli pewni, że na pewno wejdziecie na konwent, to zapraszam Was do rezerwacji, mm, rezerwacji biletu. Tam normalnie wchodzicie sobie do sklepu, klikacie, jaki chcecie bilet, dajecie do kasy, dalej, dalej i na, potem na końcu już w formie płatności wybieracie, czy płacicie od razu z góry, czy jest płatność na miejscu. Mówię, zachęcam Was do tego ruchu, żebyście mieli pewność, że bilet na pewno będzie. Dobra, ja zabieram się za następne filmy, będą następne filmy rysunkowe, następne recenzje. E, miałam ostatnio recenzję kredek Antlerart, do których się bardzo długo przygotowywałam. E, teraz szykuję dla Was kolejny film z inną recenzją innych kredek. Do nich się nie będę aż tak bardzo przygotowywać, więc e, spodziewajcie się tego e, lada moment i oczywiście już niedługo Prismakolory na kanale. No powiem, powiem taki, takim smutkiem, że ja sobie je kupiłam, ale tak zakasam rękawy, tylko na nie patrzę, jeszcze ich nie używam, bo czekam po prostu na ten first time właśnie na filmie. Już nie mogę się doczekać, bo to już jeden z kolejnych filmów na mojej liście, więc one się już lada moment doczekają. Tak jak powiedziałam, pytania do Q and A w kwadratowych nawiasach z napisem Q and A, a jeśli chcecie mm, w ogóle zostawić komentarz pod tym filmem, to wtedy już bez tego nawiasu. Dajcie mi też koniecznie znać, z kim się widzę na MiNiuConie, kto będzie i czy tak jak ja też lubicie horrory. To buziaczki, papa. Pa.